Ile pieniędzy miałbyś dzisiaj, inwestując 20 tysięcy raz w roku w złoto lub w bitcoina? Wiele osób uważa, patrząc historycznie, co zrobiło złoto, że jest to jedna z najbardziej rozsądnych i stabilnych inwestycji. I poniekąd mają rację, bo dawno, dawno temu za jedną uncję złota można było uszyć porządny garnitur. Dzisiaj taki garnitur kosztuje podobnie. Ford T w czasach swojej produkcji kosztował 13 uncji złota. Dzisiaj za 13 uncji złota też można kupić średniej klasy samochód. Tylko teraz pytanie jest, czy nasza inwestycja powinna gwarantować nam utrzymanie naszego stanu majątku, czy uczynić nas coraz bogatszymi osobami, z roku na rok coraz bogatszymi. Teraz zobaczmy, jak plasuje się złoto kontra bitcoin. Zacznijmy inwestycję 17 marca 5 lat temu, kupując określoną liczbę złota za 20 tysięcy. I tak co roku w rocznicę naszej inwestycji. Te 100 tysięcy zainwestowane w złoto wygenerowało 152 tysiące złotych. A jeżeli podobnie zrobiliśmy z bitcoinem, kupując go za 20 tysięcy, dzisiaj to jest 431 tysięcy złotych. Moi drodzy, to jest prawie 3 razy więcej. Dlatego to bitcoin pozwala Państwu budować majątek i stawać się coraz bogatszymi, a złoto chroni Państwa majątek przed inflacją i przed negatywnymi skutkami obecnego systemu. Ale jeżeli chcą Państwo budować majątek, muszą Państwo mądrze wybrać. Jeżeli ta wiedza o tych dwóch aktywach może Państwu pomóc budować swój majątek, to ja zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej, abyśmy zobaczyli, jak ja mogę Państwu jeszcze w tym pomóc.